Topik i Topcia. <laughs>
Och, serduszko, dzisiaj po raz pierwszy zobaczysz swój nowy dom. Poznasz też moją przyjaciółkę Marysię. Ciekawe, czy cię polubi. <laughs> Topciu, Marysia na pewno polubi twoją świnkę. Przecież Marysia uwielbia zwierzęta. No tak, ale wiesz, w końcu to świnia. Nie każdy lubi takie zwierzęta.
Dziewczynki, jesteście gotowe? Zbieramy się. Musimy już jechać.
Tak, tato, jesteśmy gotowe. Chociaż wolałybyśmy zostać tutaj.
Uhu, trzeba się przygotować do szkoły. Trzeba jeszcze po książki pojechać, po nowe zeszyty. Dalej, schodźcie na dół.
Chodź, Topciu, żeby twoi rodzice nie musieli na nas czekać. No idę, idę. No i jak tam nastawienie, kochani? Nastawienie na powrót do domu?
E, mi to obojętne, czy ja jestem tu, czy ja jestem w domu w mieście.
Topiku, a po co ci ten plecak? No zanieś go do bagażnika przecież, no.
Nie, ja go chcę mieć przy sobie, mamo.
Ale po co? Mało miejsca w aucie, tyle osób musi się zmieścić. Zanieś ten plecak, no.
Nie, chcę go mieć przy sobie.
Oh my gosh, Topik, zachowujesz się tak, jakbyś tam jakieś skarby chował.
A może chowam, o, moja sprawa.
Wie pani co, ja też się już w sumie nie mogę doczekać powrót do domu. Trochę tęsknię za moim wygodnym łóżkiem.
A ja się nie mogę doczekać, aż zobaczę mamę, bo bardzo dawno jej nie widziałam.
No, na pewno się za nią stęskniłaś, co?
Tak, ale tutaj było ekstra.
Mamo, jesteśmy gotowe. Możemy jechać. No dobrze, dziewczynki, ja tylko muszę pozakluczać wszystkie drzwi i pozamykać okna. Idźcie już do auta, zaraz się spotkamy.
Może pani pomóc?
Nie, dziękuję, Estera. No dobra, to chodźcie do samochodu. Kilka godzin później.
Och, nareszcie w domu. A jak przyjadą moje meble z nadmorza, to będę miał super fajny pokój.
Tato, a ja też będę mogła zrobić w swoim pokoju przemeblowanie? Chciałabym zmienić trochę, jakieś meble może nowe.
Znowu? Przecież niedawno miałaś przemeblowanie.
Tatusiu, no proszę.
No, zobaczymy, co da się zrobić. Teraz to musimy się rozpakować. Weź swoje walizki i rozpakuj wszystkie rzeczy, tak?
Jasne, tato.
Ciocia, a kiedy przyjedzie moja mama?
No?
Długo jeszcze?
No nie wiem, pisała, że jakoś wieczorem.
Mm, to muszę być cierpliwa i czekać.
Natalko, możesz mi pomóc rozpakować moje rzeczy?
No dobra, szybciej mi czas minie.
Kochanie, a ty mi pomożesz? Rozpakujemy nasze rzeczy?
No pewnie, skarbie, pewnie, że ci pomogę.
<laughs> Tak dawno nie byłam w moim pokoju, że już zapomniałam, jak wygląda.
Twój pokój jest prześliczny. Serduszko, jak ci się tutaj podoba?
No myślę, że jej się tu podoba. Na pewno jest lepiej niż u babci P- Patryka.
Ale tam było fajnie. Miała swoje koleżanki i kolegów. Miała kurczaki, kury i koguty.
No tak, ale tutaj nie zostanie zjedzona, a tam by ją zjedli. Dobra, pomóż mi się rozpakować. Hej, to chyba twoje.
Tak, to moje, dawaj mi to.
Natalko, jak chcesz, to możemy jutro razem pójść na zakupy. Kupimy nowe zeszyty, dobra?
Dobra, ja chcę też nowy piórnik.
Okej, pomogę ci wybrać taki najładniejszy. Wieczorem.
O, wszystkie meble już przyniesione. Mój nowy pokój wygląda po prostu fantastycznie.
Ach, no dobrze, wszystko rozpakowane. Natalko, mama przyjechała.
O, moja mama przyjechała. To pa, Topciu.
<laughs> Pa, Natalko. Do zobaczenia jutro na zakupach.
Topiku, przyszłam się pożegnać.
Natalko, a co ty mi tu włazisz? Tak bez pukania nie wolno. Następnym razem najpierw zapukaj.
Topiku, ja tylko przyszłam się pożegnać.
No i co? Tak bez pukania mi nie wchodź.
A co tam masz?
Nie twoja sprawa, wynocha stąd.
O, na razie, pa.
Och, żeby tylko nie widziała, co tam miałem w tym plecaku, żeby tylko nie powiedziała mamie. Ale Topik jest niemiły dla mnie. Mm, nie rozumiem. Dlaczego Marysia nie odbiera ode mnie telefonu? Przecież się umawiałyśmy, że się spotkamy od razu, jak wrócę do domu. Dzwonię i dzwonię, piszę i piszę, a ona nic. Zero odzewu. Mam nadzieję, że się na mnie nie obraziła. A może poznała jakieś nowe, lepsze koleżanki i nie będzie chciała się już ze mną przyjaźnić? Następnego dnia. I co, Natalko, jesteś gotowa na wielkie zakupy do pierwszej klasy?
Tak, jestem gotowa. Wczoraj jak wróciłam do domu, to mnie mama przytulała cały calutki czas. Nie chciała się ode mnie odkleić.
<laughs> Była stęskniona.
O, jakie tu są ładne rzeczy, jakie ładne torby.
No tak, to prawda, te torby są bardzo ładne, ale torba do szkoły ci się raczej nie przyda. Lepiej wybierz sobie jakiś mały plecak.
Topciu, no, a ten plecak z wisienką, on jest cudowny. No, faktycznie jest bardzo ładny, ale nie wiem, czy nie jest dla ciebie za duży, Natalko. Zobacz, tu jest taki śliczny plecak z tęczą i on nie jest taki duży, idealny dla ciebie.
Plecak z tęczą? Podoba mi się. Dobra, może być. Jeszcze musimy kupić kredki, klej, blok, no i piórnik.
Ojej, to z kokardką jest cudowne. To taka ala walizeczka, ala teczka.
No, pasowałoby do ciebie.
Masz rację, chyba sobie to kupię.
Topciu, a który piórnik mam wybrać? Może taki z pieskiem? A może lepiej taki z serduszkiem? Ten z serduszkiem też jest bardzo ładny.
Och, ciężki wybór, co? Tyle kolorowych rzeczy. Topcia? Topciu, cześć! Marysia? Dzwonię do ciebie od wczoraj. Czemu nie odbierasz ode mnie telefonu? Och, przepraszam. Zostawiłam telefon u mojej cioci. Muszę po niego pojechać. A ja już myślałam, że się na mnie obraziłaś. Już myślałam, że nie chcesz ze mną gadać. No co ty? Czemu miałabym się obrazić? Tęskniłam za tobą. Ja za tobą też. Robimy zakupy do szkoły, a potem jak chcesz, to możemy iść do mnie. Muszę ci coś pokazać. No dobra, ja tylko przyszłam kupić zeszyty.
A ja też muszę zeszyty kupić, Topciu.
No wiem, to dalej, wybierajmy.
No dobra.
Bardzo za tobą tęskniłam, Marysiu. Ja za tobą też, Topciu.
No dobra, Patryk, to widzimy się za około piętnaście dwadzieścia minut. Na razie.
Topiku, a kiedy ty pójdziesz po nowe zeszyty, co?
Ojeju, nowe zeszyty. Jak ja nie chcę wracać do szkoły. Chciałbym, żeby wakacje trwały dziesięć miesięcy, a rok szkolny dwa miesiące.
No niestety tak się nie da. Musisz kupić rzeczy do szkoły. Czy ja mam to za ciebie załatwić, co?
Nie no, pójdę. Jutro pójdę, tato, obiecuję. A możesz wyjść z mojego pokoju? Nie lubię, jak ktoś tu siedzi, kiedy mnie nie ma.
No dobrze, dobrze.
Godzinę później. No i co? Wszyscy zadowoleni? Wszyscy mają to, co chcieli, tak? Zakupy zrobione?
Tak, Topciu, jestem zadowolona. I muszę ci powiedzieć, że lubię ciebie o wiele bardziej niż Topika.
Naprawdę? Dziękuję, cieszę się.
E, wiesz co? Bo ty jesteś dla mnie zawsze taka miła.
A Topik wczoraj był dla mnie bardzo niemiły, a ja nic takiego mu nie zrobiłam.
Bardzo niemiły? Niby kiedy? Przecież cały czas byłaś ze mną.
No tak, ale jak już jechałam do domu, jak mnie ciocia zawołała, że mama przyjechała, no to poszłam się do Topika pożegnać, a on na mnie nawrzeszczał, że nie zapukałam.
Ojej, przykro mi.
Topik miał takie dziwne coś w ręku. Chował to do swojej szafeczki z lodówką, no tej wiesz, co ma w pokoju. On miał tam jakieś picie. Co to było?
Ojej, nie mam pojęcia. Ale skoro na ciebie nawrzeszczał, to pewnie chciał to ukryć.
Pewnie tak.
Ojej, a może Topik pije alkohol? Co? Nie, na pewno nie.
Topciu, powinnaś sprawdzić, co to jest.
No sprawdzę. Jak odprowadzę cię do domu i wrócę do siebie, to wtedy zobaczę, okej?
Okej.
Dziwne, co? No bardzo. Dobra, chodź, odprowadzimy Natalkę i pójdziemy do mnie. Sprawdzimy, co to za napój. Po południu. Oj, świnko, świnko, Topcia miała rację. Jesteś przesłodka, wiesz? Jak zobaczysz to, co chcę ci pokazać, to normalnie nie uwierzysz. Zostawmy tutaj nasze rzeczy, no i chodź do ogrodu. Do ogrodu? No tak, do ogrodu. No chodź, Marysiu. No dobra, idę, ale jestem ciekawa, co takiego chcesz mi pokazać? Coś, a raczej kogoś naprawdę ekstra. No co ty, dalej jesteś głodna, ale masz apetyt. No proszę bardzo. No spójrz tylko, Marysiu, to świnka serduszko. Co? Masz świnię w ogrodzie? Tak, mam świnię. Zabrałam ją od babci Patryka, bo babcia Patryka chciała ją zjeść. O losie, Topciu! Dzień dobry, Marysiu. Dzień dobry. I pani się na to zgodziła? Będziecie mieli świnię? Wiecie, jak ona urośnie? Będzie śmierdzieć, będzie robić kupy. No jak każdy zwierzak. Przecież będę po niej sprzątać, Marysiu. A ja tam ją polubiłam. Jest bardzo słodka, ale ma apetyt? Bardzo dużo je. Oj, Topciu, Topciu, świnia, no wiesz ty co? No co? Przecież wiesz, że ja kocham zwierzęta. No wiem, Topciu, wiem. No dobra, to co? Idziemy zobaczyć do pokoju Topika? No tak, idziemy.
Topik się bardzo zdenerwuje, jak się dowie, że byłam u niego w pokoju. No przecież nic mu nie powiemy. No jestem taka ciekawa, co on tam chowa, co to za tajemnica, że muszę to sprawdzić. No tak, lepiej to sprawdź. Jeżeli to coś niedobrego, to musisz powiedzieć mamie. Najpierw w ogóle zobaczmy, co to takiego jest. Ojej, to napoje energetyczne. Co? Przecież dzieci nie mogą ich pić. Skąd on je wytrzasnął? Nie wiem, pewnie z nadmorza. Cały czas miał plecak przy sobie, pewnie nosił je w plecaku. Dlatego ostatnio tak bardzo źle się czuł. No i co teraz zrobisz? Powiesz mamie? Najpierw z nim pogadam. Powiem mu, jaka jestem na niego wściekła. Ciągle nas okłamuje. Jak nie e-papierosy, to, to granie, a teraz jeszcze energetyki. No pięknie. Ja na twoim miejscu powiedziałabym rodzicom. Picie energetyków jest bardzo niebezpieczne. To bardzo, bardzo niezdrowe. Wiem, Marysiu, dlatego ja ich nie piję. Ale najpierw chcę pogadać sobie z nim. Powiem mu, że się dowiedziałam o tym, że je pije i zobaczymy, co on na to. No a co ma powiedzieć? Pewnie się wszystkiego wyprze. Wiesz co? Lepiej wezmę te energetyki, żeby ich nie wypił. No tak, to na pewno mu zaszkodzi. Już ostatnio mu zaszkodziło. Bardzo źle się czuł. Nie miał siły nosić mebli i w ogóle serducho mu waliło. Tak mi mówił Patryk. Ale Patryk nie wiedział, dlaczego Topik się tak źle czuje, a teraz już wszystko jasne. Topik jest niepoważny. Och, już ja sobie z nim pogadam. Kochani, dajcie znać w komentarzu, czy według Was Topcia od razu powinna pójść do rodziców i powiedzieć im o tym, że znalazła u Topika energetyki. Czy faktycznie jej pomysł, żeby najpierw porozmawiać z bratem, jest dobry? Subskrybujcie kanał Topik i Topcia, zostawcie łapkę w górę, jeśli ten odcinek Wam się podobał. Życzę Wam miłego dnia. Do usłyszenia. Pa!